Poziom ligi widzę, że z roku na rok się podnosi, zawodnicy przychodzą coraz lepsi, nawet schodzący z plus ligi. A myślę, że liga jak zawsze będzie mi wyrównana. Tutaj jeżeli zagra się dobry mecz, to zespół z miejsca myślę, że dziesiątego i czy nawet dalej może wygrać z liderem. To jest taka liga, że tu się wszystko potrafi wydarzyć. Jeżeli się dobrze gra, to te wyniki będą przychodziły dla każdego.
Cieszymy się niezmiernie, że udało nam się w końcu zwyciężyć. Wiadomo, że to dopiero drugi nasz mecz, bo jedną kolejkę mieliśmy przełożoną, ale, ale cieszymy się, że, że w końcu po, po, po tych trudach w pięciu setach udało nam się zwyciężyć. Śmialiśmy się przed rozpoczęciem piątego seta, że, że możemy tych, tych meczów grać każdy po, po pięć setów, ale, ale żeby one były zwycięskie, bo, bo wiadomo, że, że to inaczej się będzie na pewno jutro wstawało, mimo tak późnej godziny dzisiaj. Jutro będzie się inaczej wstawało, bo, bo dwa punkty zostały w Tomaszowie. Wiadomo, że <clears throat> zespół mieliśmy bardzo przemeblowany i zazwyczaj nowi zawodnicy byli doświadczeni. To teraz ci nowi zawodnicy są młodsi, którzy według mnie tam, znaczy według mnie, no, którzy w swoich klubach pełnili rolę zmienników i mniej grali, więc na pewno nam tutaj brakuje jeszcze takiego zgrania, takiego wyrachowania w jakichś trudnych piłkach, gdy nie skaczemy, linia obrony, żeby podchodziła bliżej. No, niektóre tam piłki nam takie, jak to się mówi, w farfocle wpadły, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu będziemy łapać swój rytm i, i będziemy grać lepszą siatkówkę.
No niestety musimy się cieszyć z tego jednego punktu. Tomaszów jest bardzo ciężkim terenem. Po tej zmianie hali jeszcze naprawdę ta hala jest nietypowa, jeszcze nie, nie grałem na tego typu hali, plus Tomaszów postawił bardzo wysokie warunki nam. Niedosyt dostał, no bo no, niby tylko dwoma punktami przegraliśmy w tiebreaku, ale, no ale musimy się cieszyć, musimy się cieszyć z jednego punktu. Dalej ciężko pracować, wiemy mniej więcej, czego nam zabrakło. No z meczu na mecz będzie coraz lepiej, tak myślę.
Ach, szkoda, że tylko jeden punkt, bo, bo już drugi raz bijemy się w tym tiebreaku i chcielibyśmy w końcu coś wygrać. Jesteśmy <laughs> bardzo głodni tych, tych wygranych, bo no jak jesteśmy takim młodym zespołem, to na pewno moglibyśmy się przez to nakręcić. No ale co, zabrakło nam w tym czwartym i piątym secie chyba koncentracji po prostu, żeby to dowieść do końca i utrzymać grę na odpowiednim poziomie. No a rezultat był jaki był, biliśmy się niby na punkt za punkt, ale cały czas czegoś brakowało, jakiejś kontry, jakiejś obrony, za coś, co moglibyśmy się złapać. Dwa punkty na naszą stronę i może ten mecz wyglądałby inaczej, ale w sensie wynik końcowy, ale no niestety jest jak jest.
Kolejny mecz u siebie na hali Który się skończył w tiebreaku, bardzo długi, wydaje mi się, że równy. Zespół z Białegostoku też zagrał bardzo dobry mecz i gdyby tutaj był wynik jakby trzy dwa dla nich, to też wiadomo, że bylibyśmy źli po porażce, ale wydaje mi się, że oni też zagrali dobre spotkanie. Cieszymy się, jeżeli tak to będzie, jeżeli będziemy grali coraz lepiej i wygrywali, to możemy grać same tiebreaki.
Tak naprawdę się dopiero poznaliśmy na początku przygotowań i nigdy wcześniej, no może z, nie, z poniektórymi się widzieliśmy, ale nie graliśmy razem i no potrzebujemy trochę czasu, żeby się zgrać, ale pomimo tego, że jesteśmy bardzo młodą drużyną, patrząc jak na pierwszą ligę, to, to chcemy pokazać, że będziemy się w tej lidze liczyć i żeby że z, Bia- z Basem Białystok nie będą takie, nie będzie taki mecz, że o łatwe punkty, tylko będzie trzeba z nami się pomęczyć albo przegrać.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze się odnalazłem w zespole z Tomaszowa. Z częścią chłopaków znaliśmy się już wcześniej. E, Bardzo dobry kontakt z trenerem, ze sztabem, więc tylko, tylko do przodu i trenować.
Bardzo się cieszymy, że, że arena lodowa udostępniła i dała nam taką możliwość, że możemy tutaj trenować. I tak naprawdę już będę się powtarzał chyba któryś raz, że mamy tutaj wszystko, co nam jest potrzebne. My tylko zajmujemy się treningiem, bo mamy tutaj praktycznie odnowę siłownię na, na hali. Wchodzimy kiedy chcemy, wychodzimy kiedy chcemy i wszyscy są zadowoleni, że my tutaj czasami nawet jesteśmy późno. Obstawiam, że teraz jest dwudziesta trzecia, chyba trzydzieści pięć, to, to nikt tutaj nie czeka, żeby zamknąć tą, tą halę, tylko tutaj są ludzie od sportu i, i, i bardzo nas wspierają. Mam nadzieję, że, że tutaj zostaniemy, bo, bo już chyba od dzisiaj jest chłodzona, chłodzona arena i będzie lodowisko. Prezes nas zapewniał, że, że, jest, że, że jest spokojny o to, że, że temperatura będzie, więc my też jesteśmy <clears throat> spokojni, a, a zdajemy sobie sprawę, że niektóre zespoły reagowały może trochę śmiesznie, że gramy na arenie lodowej, ale jak widać, da się wszystko pogodzić i, i ta temperatura też może być optymalna do, do gry w siatkówkę. Jak już pokazywały wcześniejsze sezony, kibiców mamy fantastycznych, więc z biegiem czasu będziemy tutaj na pewno namawiać prezesa na, na większe trybuny, jeśli taka możliwość będzie.
Ta hala może jest inna niż wszystkie, trochę specyficzna, ale przyzwyczajenie się do niej nie jest żadnym problemem. My tu trenujemy cały czas na co dzień, już zaraz trzeci miesiąc będzie, więc to nie jest, myślę, że będzie naszym atutem.